Elo, to znowu ja, Tytus Grzejnik. Właśnie dowiedziałem się, że w barze pod bordelem nie ma mojego brata Zdzisława, a to jest bardzo dziwne, bo on tam siedzi cały czas i wali konia. No dobra, to idę go poszukać. Problem w tym, że przyjechałem to skoterem, więc muszę iść do domu po samochód. O, jak państwo widzą, to jest mój skoter z Biedronki, dostałem go od starej. Hahaha, jestem hardcorem. Zostawię skoter obok płotu pomalowanego gównem sąsiada Pietrocha. Ach, jak dobrze siąść w fotelu obsmarowanym gównem z notką musztardy. Na początek pojadę do Henia, bo może on wie, gdzie jest mój brat Zdzicho. W międzyczasie puszczę jakieś mongolskie techno.
This song is for you, mama.
Mama. Tu cię mam, techno, amfa, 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 Feta, feta, feta,
Tu cię mam, amfa, techno. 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 Feta jak tandeta,
feta, feta, feta,
feta jak tandeta.
Tu cię mam, techno, amfa, Tu cię mam, techno, amfa, Tu cię mam,
Tu cię mam, amfa, techno. Tu cię mam, amfa, techno. Tu cię mam.
Amfa amfa swoją drogą, jak widać już dojechałem. Kurwa, znowu to stoją te chińskie stoliki z Tesco, mogliby kupić stoliki chociaż z Lidla. Wokół tej knajpy kręcą się różne podejrzane noby. Osiema Tytos, przyszłoś na jedzenie? Nie tym razem, Henio, wiesz coś może o Zdzicho? No wiem, a co chcesz? Chodzi o to, że Zdzicha nie ma ostatnio w barze. Przyszedłem spytać o to, gdzie on jest. Aha, kumpel mi powiedział, że Zdzicha zajebał jakiś Alfons Gornik z Lumpekso. A gdzie on jest? Ostatnio był w Lumpeksie. No ja jebie wpis do jebana kurwa mać, jak znajdę tego Alfonsa, to go zajebie. Tylko teraz chuj wie, gdzie jest ten lumpeks z Alfonsem. Przecież tych lumpeksów jest ze 100.
A chuj mnie to obchodzi, poszczerowskie disco polo. O, spytam się tego frajera, gdzie jest Lumpex. Ej ty z obsranymi gaciami, gdzie to jest Lumpex? Jedź tą ulicą w gorę, lamosie. Aha, dzięki pojebany odbycie. Dobra, pojadę tak jak mi powiedział ten frajer. O, widzę ten Lumpex. Zaparkuję gdzieś mój pojazd i idę szukać tego Alfonsa. Okej, oby tylko ten fagas był w lumpeksie. Dobra, jestem. Teraz tylko poszukać tego Alfonsa Gornika. O, widzę go. Ej ty krzywy kotasie, zabiłeś mojego brata? Tak, no i co z tego? Wypierdalaj, ja ci zaraz dam wypierdalaj. Matka mi już drogiego brata nie urodzi, bo umarła podczas srania. No i zajebiście, idę powiedzieć o tym Heniowi. Jeszcze lepiej będzie jak puszczę chiński rap wymyślony przez samego Madafaka w Tesco.
Było ciepłe lato, choć czasem padało, dużo wody się piło i trawę jarało. Tak zaczęła się wakacyjna przygoda, ona była kurwą i była niedroga. Zakochani przy świetle księżyca się jebali, ona ssała mu loda, on minetę jej walił. Tak mijały tygodnie, lecz rozstania nadszedł czas. Zawsze mówił jedno zdanie, choć kochanie na ruchanie. Ostatniego dnia tych pamiętnych wakacji zapierdalał ją namiętnie męskiej
Piękna była ta piosenka, ale wszystko się kiedyś kończy.
Kurwa, jestem to już drugi raz i ciągle są to te stoliki z Tesco. O, widzę, że Mietek Żol jest to na spacerko. Słuchaj Henio, zajebałem tego Alfonsa. O, to zajebiście. Ciężko było? Nie, łatwe jak bułka z spermą, bo ten gościo miał tylko 50 HP. Dobra, nara Henio. Rozwalę te chińskie stoliki. Okej, to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Jeżeli wystąpiły jakieś błędy w filmie, to sorry, bo Movie Maker mi się zjebał. Nara, jadę do domu.